Siemano, z tej strony Petrusek, a dzisiaj będziemy sobie grali w zwykłe bedy, bo zostało 5 dni MVP i słabo by było tego nie zmarnować. Lecimy sobie na normalne bedziki, solówki. Ten film będzie krótko chyba trwał, bo w sumie zagramy tylko sobie dwie arenki, tą i jeszcze jedną i biorę się za nagrywanie kolejnego odcinka dla was na jutro. Znaczy w sumie na dzisiaj. Dzisiaj w sumie jak to oglądacie, teraz jest 7 wrzesień, to ten odcinek wrzucę 8 września, a odcinek, który dzisiaj będę nagrywał, dzisiaj wrzucę. W sumie to ten <laughs> też dzisiaj nagrywam. A więc no. Lecimy sobie pierwszą. A i nie jakby co. Nie mówcie mi, czemu mi się nie chciało porobić teksturpaka, po prostu. W sumie to mi się nie chciało. I nie mówcie, czemu tak tryhardzę. Nie pytajcie się. Dobra. I myślę, że polecimy sobie na zielonego. Już od razu. W ogóle nauczyłem się Ninja Bridge'a i Speed Bridge'a przez ten czas. No nie, no, widzowie, ja nie, dzisiaj nie w formie, kurczę belka. Kosmadelka. No i już się buduje. Widzę tego Steve'olca budującego się do mnie. No widzę cię, Steve'olcu. Myślisz, że ja cię nie widzę? No widzę cię, no Steve'olcu, no już nie masz beda, no. Tego ciebie zaraz nie ma. No jeszcze, kurde belka. Nie da się, widzowie. Na tym... Nie polecam Coxcrafta, jeśli chcecie mieć jakiś serwer do skakania TNT jumpami, to lepiej już polecam Craftplaya. Ja cię nie mogę. Dobra, nie, że będę się naśmiewał z gorszych, no ale... Stevie. No nie, no widzowie, ja dzisiaj nie będę grał chyba. Jakie tak lamię na odcinku. Poza odcinkami to ja prosta, a na odcinku no to słabo by było nie wygrać, no to spróbujemy, ale i tak raszuję ten żółty głupek walonki. Mały głupeczuniek. Nie chcę przeklinać, wiecie, o co chodzi. No copyright. <laughs> Ja cię nie mogę, widzowie. Ja nie potrafię w tą grę grać. Czy ja się skończyłem, czy o co chodzi? Niam, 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 niam.
Jakby... On chyba myśli, że go nie widać. Niech tak sobie myśli. Jeszcze miałem tego jego fireballka śmiesznego. A jakbyście się pytali, jakim sposobem klikam, to tak, klikam butterfly klikiem. Jestem spocony S. <laughs> Ale dobra, no. <laughs> Nie będę takich rzeczy mówił, no. Widzowie mnie oglądają. Którzy raczej nie są debilami, tak jak ja. O, co? Żółte, nie, zielonego nie było? A nie, ja go pokonałem. To było 5 lat temu. Jakby to nie makro. Nie żeby coś, ale... Co on już nie miał beda? Really? To po co ja do niego szłem? Żeby Wilczek Bell mnie pokonał! Nienawidzę widzowie siebie. Wy sobie się lubcie. Wy się lubcie. Wy nie jesteście debilami jak ja. Dobra. A. Udało się. Jeden klocek postawiłem. Ja się nie mogę, on myśli, że ja nie wiem, że on tam jest. A Wilczek.pl. <laughs> Bye! No, QD. Bum, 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 bum. Moje krzywe mosty się przydają, widzicie? Widzowie? Moje krzywe mosty są najlepsze. Nie kogoś innego, moje są najlepsze. Zawsze musi się ktoś na nich wywala. No ale że Wilczek, ty spocony jesteś i tylko sobie żelazne zbrojki kupujesz. No ale Wilczku, no. Kopanie.pl. Ja się nie mogę. Pewnie on zaraz się znowu wywali. No jeszcze jedna warstwa. Dobra, idę po kilof. Nic mi się. Dobra. Bum. No ty, ja mam 1 vs 1.
Nie żeby coś, ale polecam Famiego Teksturpaka. No naprawdę, on jest taki kozacki, widzowie. Ostatnio, dzisiaj sobie w sumie go pobrałem, ale no widzicie. Przegrane arenki na nim działają, wygrane też działają, bo przed chwilą wygrałem, ale nie na odcinku. Ach, to jest czysty skill. Wygrać nie na odcinka, przegrać na odcinku. To się nazywa skill, au! No widzowie, ja się tylko wywalam zawsze. Pomóżcie mi się nie wywalać. Pomóżcie, widzowie. Jak się nie wywalać? Jak się nie wywalać? No widzowie, jak się nie wywalać? Ja nie potrafię. Kurde. No widzowie, marno jest. Bo macie dwa IP na odcinku. Po lewym dolnym rogu macie IP. I macie IP wtedy tam, gdzie są kolory. Coś pokićkałem. Ja. Really? Are you make me really? You are so strong, and this make you Billy? <laughs> Really? Nie żeby Team X, ale gówno to jest. Really? Are you make me really? <laughs> Nie mogę nie powtarzać tej muzyki. Ej, ej. Ogólnie, że ja lubię Team X, ale wiecie. Niektórzy pomyślą, że ja lubię Team X, ale niektórzy nie pomyślą. O kurde. C potworek mnie zaprosił, widzowie. Widzieliście to? C potworek mnie zaprosił. Jakby... Ja napisałem na jego live, że chcę zagrać. Ale to jest na odcinku. <laughs> O mój Boże, widzowie. Dobra, może tutaj się uciszę. Ale widzowie... <laughs> Potworek mnie zaprosił. Bo napisałem, chcę zagrać i pomyślałem, że sobie nagram odcinek. Myślałem, że jeszcze mnie nie doda. <laughs> To, że jestem.
Widzowie, ja jestem niepoważny. Co potworze? Co potworze? Where is the C potwór? Co potwora wywaliło? Poczekajcie. Zrobię cięcie i dołączę do niego na live. Dobra, widzowie, już jestem. Nie czwórki, chcę solówki. Ale teraz, widzowie, pomyślałem, że zagramy sobie TNT Rusher. Zabawki! Napiszcie, czy zabawki to też wasza ulubiona mapka. Na niej najbardziej zawsze kieruję. Poduszka! Gościu, co się nazwał Poduszka. Dobra. Jeśli słyszeliście przez chwilę szumienie, to ten. To albo mucha u mnie, albo samolot przelatywał, widzowie. No i super. Jeszcze Brazylijczyk nam się trafił. Ja. Nie ma! Widzowie. Widzicie. Bum, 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 bum. Au, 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 au. Tak, data wydania muzyki to 2021 15 września XD. Au, au, au. No tak naprawdę mnie nie powaliło i nie będę wypuszczał swojej muzyki, no weź. Ja. Jeszcze mi będzie poduszka spuszczała tego. No. Elo, poduszka! Poduszka, co zdążyła mi jeszcze beda rozwalić. Widzowie, no. Nie bronijcie swojego. Dobra. Bum, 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 bum. Ja pierdolę.
Dobra. Ile się to nagrywa? 12 minut. No to dolecimy do jeszcze jednej arenki i kończymy. Cristiano Ronaldo! <laughs> O! VIP Cristiano Ronaldo! Wiecie, trzeba być w arence. Wiadomo. <laughs> Sprawa wiadomo. Ej, ma to off. I. Nioń, nioń, nioń. Nioń. Nioń, nioń, nioń. Bum. Let down, let me down, down, let me down, down, let me down, let me down, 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 let me down, let me down. Gościu, co ma lagi? Dobrze, że go pokonałem na takich lagach. Dobra. Down, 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 down. Dobra, widzowie, jeśli zostawicie łapeczkę w górę i subika do góry i subika, kurde, pomyliłem się, to dostaniecie ode mnie nic. Ale jak podacie mi Discorda napiszcie chcę być na odcinku i ja wtedy wybiorę osóbkę, którą wezmę do odcinka, ale to następnego. I musicie napisać pod ja chcę być na odcinku, musicie napisać swojego Discorda. A jeśli nie macie Discorda, to wasza sprawa. No co za głupek! No nie! Widzowie!
No i będzie sobie bawił te swoje firebole. Teraz ja się z tobą pobawię w firebole, dobrze? Bum. No nie, widzowie! Dobra, widzowie. Goodbye, see you my mind.